Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. Widzimy się po raz kolejny na kolejnych oględzinach. Co to był za test? Jakie to było auto? Wszystkiego dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Więc tak, był to maxi test. Samochód Audi A cztery, model B osiem z dwa tysiące jedenastego roku z jednostką diesla dwa zero T D I, generującą moc stu czterdziestu koni. Samochód z przebiegiem deklarowanym w ogłoszeniu sto trzydzieści trzy tysiące kilometrów, sprowadzony z Niemiec, po opłatach. Cena wyjściowa za, e, ten pojazd czterdzieści jeden dziewięćset. Dużo, niedużo. Znowu ktoś może powiedzieć jedenasto, e, dwa tysiące jedenasty rok, dziewięcioletnie Audi, ten przebieg w dieslu, no, ktoś niedużo jeździł. No właśnie, dlatego sprawdzamy takie auta, weryfikujemy, ile w tym prawdy, ile nie, czy faktycznie jest taki przebieg, czy nie ma, w jakim stanie jest to auto. Tego wszystkiego się dowiecie zaraz. Więc tak, przechodząc do kontroli zewnętrznej pojazdu. Pojazd był uszkodzony z prawej strony. Mieliśmy tutaj, e, lakierowane drzwi przód, tył i tylny błotnik. To lakierowanie troszeczkę było wykonane tak słabo i to nie było w całości, tylko bardziej dołem było to uszkodzenie. Tutaj pokazałem to, e, sprzedającemu. No, sprzedający się trochę tak nawet zdziwił, mówił, że tego nie widział, mm, że to nie było robione tutaj w Polsce przez niego, tylko mm, za granicą. A dokładnie mówiąc, nawet nie brał udziału w tych oględzinach sprzedający, tylko, e, bo jego na ten moment nie było, tylko mm, osoba, której udostępnił ten pojazd i ona mi udostępniała go podczas, e, tych oględzin, więc tak summa summarum nic praktycznie nie dowiedziałem się na temat tego pojazdu. Musiałem sam sobie wszystko, że tak powiem, dociekać, kontrolować, sprawdzać, przeglądać. No nieraz tak jest, że sprzedających nie ma, nie biorą udziału, nie chcą czasem brać, czasem kogoś, e, podsyłają. No różne są sytuacje. No w tym przypadku niestety go nie było. Poza tym samochód ładny, czysty, odświeżony, lakier przepolerowany, no naprawdę prezentował się bardzo ładnie, no to trzeba przyznać. Środek ładny, czysty, pachnący, odświeżony, wyprany. Tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń, wszystko co na wyposażeniu jak najbardziej w porządku, wszystko działało. No minus jakiś tam, mamy jeden kluczyk tylko do pojazdu, więc troszeczkę słabo, gdzieś by trzeba było sobie pomyśleć, żeby jakiś tam drugi kluczyk dorobić. Co do historii serwisowej, komory silnika, wnętrza bagażnika. Więc tak, komora silnika oczywiście ładna, czysta, odświeżona, umyta. Wycieków ewidentnych nie było, jakieś niewielkie takie, można powiedzieć, zapocenia. To znaczy nawet nie wiem, czy to zapocenia, czy to pozostałości, takie naloty, które gdzieś tam zostały, pewnie nie zostały domyte. Może ktoś tego nie zauważył, ale są, więc tutaj będzie to, to widać. Ostatni serwis w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Eee, zrobiony właśnie przy przebiegu stu dziewiętnastu tysięcy kilometrów i był to serwis zrobiony w A S O. No i jest to naprawdę duży plus, który nam potwierdza, że faktycznie ten samochód na ten moment może mieć ten przebieg stu trzydziestu trzech tysięcy kilometrów. Ehm, no bo jakby nie patrzeć, mamy to udokumentowane, mamy tą książkę serwisową. Ehm, no tutaj to można się czepić, że jakiś tam niekompletny zestaw naprawczy koła, no ale to taki, no można powiedzieć, szczegół, szczegół, nie szczegół, no ale trzeba to też zaznaczyć, że tego nie ma. No i teraz tak, przechodząc do jazdy, chciałem wykonać tutaj jazdę testową, udać się na stację diagnostyczną, bo to jest oczywiście maxi test. No i zrobił się troszeczkę mały problem. Jaki to problem? No czasami takie sytuacje nam się też pewnie zdarzają, innym ekspertom również. Eee, no tak, nie mamy... Niby pojazd był przygotowany do rejestracji, tak przynajmniej pisało w ogłoszeniu, co się okazuje, no nie mamy żadnych dokumentów. Samochód nie posiada badań, nie posiada ubezpieczenia, więc teoretycznie, no i praktycznie nie powinniśmy się nim poruszać po drogach publicznych, no bo nam nie wolno, zgodnie z przepisami. Co w takiej sytuacji? Eee, robić taką jazdę testową, nie robić? No klient zapłacił, no chce, żeby taka jazda się odbyła. My tutaj ryzykujemy dość dużo, wyjeżdżając na drogę publiczną, nie daj Boże, jakby doszło do jakiegoś zdarzenia, jakiejś kolizji, nawet nie z naszej winy, tylko ktoś by w nas wjechał, no, no niestety, no marny nasz los wtedy, no, cała odpowiedzialność spada na nas. No słabo, naprawdę słabo, można sobie zrobić wielkie, za przeproszeniem, kuku i duży problem. Ech, co teraz w takiej sytuacji? E, udało nam się z tą osobą, która udostępniała mi samochód, zrobić tą jazdę, co prawda takimi troszeczkę bocznymi drogami, żeby zobaczyć, jak ten samochód się zachowuje, e, czy prawidłowo przyspiesza, hamuje, skręca, czy nie wydaje jakichś niepokojących odgłosów, w jakiej kondycji jest e, samo zawieszenie, sprzęgło, turbina, skrzynia. No, trzeba to zweryfikować, trzeba to sprawdzić. Powiem szczerze tak, podczas tej jazdy samochód jak najbardziej wszystko zachowywało się poprawnie, wszystko jak najbardziej ok. Tutaj podczas również przeglądania tej dokumentacji i samej tej jazdy wyszło, że auto miało właśnie zrobione w tym roku po sprowadzeniu kompletne sprzęgło dwumasowe, więc jest to duży plus, najprawdopodobniej zostało sprowadzone z uszkodzonym sprzęgłem z Niemiec. No ale co? Zrobił się znowu problem mm, ze stacją. Podjechaliśmy do jednego do, do znajomego, podjechaliśmy do drugiego, trzeciego. Tutaj w, w okolicy, gdzie mogliśmy oczywiście podjechać, nie wyjeżdżając e, za bardzo na, na główne drogi. No niestety nie udało nam się nigdzie wjechać na kanał, wjechać na jakiś tam podnośnik, żeby to oglądnąć.
Na stację diagnostyczną nie mogliśmy się udać, bo było to kawałek i trzeba było wjeżdżać do miasta. No i co teraz w takiej sytuacji? No, staramy się zrobić jak możemy, no, trochę zdjęć z kolan, gdzieś tam kładąc się pod tym samochodem tego, no, żeby tam jak najwięcej pokazać naszemu klientowi, jak ten samochód się przedstawia. No ale jak widzicie, no nieraz, kurczę, jest to ponad nami. No nie damy rady niektórych rzeczy po prostu zrobić. Choć sprzedający jest o tym informowany, e, dowiaduje się, że będziemy jechać, będzie wykonywana jazda, będą wykonywane oględziny od spodu, no a później na miejscu wychodzą takie sytuacje. No nie fajnie. Zdarzały mi się również takie sytuacje, że na przykład kazali mi dodatkowo płacić za wykupienie na przykład ubezpieczenia, żebym ja zapłacił mu za wykupienie na przykład miesięcznego ubezpieczenia, no bo auto nie jest ubezpieczone. No i w takiej, na ten moment, w takiej sytuacji, no mogę sobie zrobić na przykład jazdę testową na placu, na oględzinach spodu nawet nie ma oczywiście mowy. No słabo, no mieliśmy, mamy, macie tutaj właśnie taki przykład jednej z takich sytuacji, gdzie jest to no, troszeczkę dla nas problematyczne, no niefajne. Tutaj klient też wiadomo chce jak najwięcej, my chcemy jak najlepiej dla niego, no ale czasami jest to ponad nami wszystko. No i podejście tutaj sprzedającego, no niestety, no troszeczkę słabe, bo może o tym informować, że jest taka i taka sytuacja, no niestety będzie z tym problem. Więc niestety te oględziny spodu zostały zrobione, tak jak wspomniałem, troszeczkę z kolana klękając, składając się pod to auto. Podłączyłem go również po tej jeździe pod komputer diagnostyczny. Mieliśmy dwa błędy w sterowniku silnika, był to błąd spalonej świecy żarowej oraz klapy powietrza. No tutaj na pewno trzeba będzie sobie te dwie usterki wyeliminować. Co do dokumentacji technicznej, serwisowej, tak jak wspomniałem, do dwa tysiące dziewiętnastego roku do przebiegu sto dziewiętnastu tysięcy prowadzona W A S O. Ostatni wpis, czyli wymiana tego sprzęgła dwumasowego tutaj w Polsce w dwa tysiące dwudziestym roku, teraz przy przebiegu stu trzydziestu dwóch tysiącach, jakieś niecałe tysiąc kilometrów zrobione na, na nowym sprzęgle. Albo tylko po prostu był taki zapis, żeby tak było, że zrobione, bo teoretycznie samochód nie posiada prawa rejestracji jeszcze na ten moment do jazdy w kraju. Czy warto, czy nie warto? Hmm, powiem szczerze tak, no nie do końca ten raport poszedł po mojej myśli, bo wyszły takie, a nie inne komplikacje. Na pewno samochód mieliśmy uszkodzony blacharsko-lakierniczo, co widać i co pokazuje również po pomiarach.
Plus jest duży ten, że ten przebieg jest fajny, naprawdę mały. Jest on udokumentowany i w A S O, i tutaj e, nawet ten ostatni wpis. Mamy nowe sprzęgło dwumasowe, to też fajnie. Samochód czysty, odświeżony, zadbany, wypolerowany, opcja wyposażenia dość fajna. Powiem szczerze tak, jeżeli komuś nie przeszkadzają te drobne historie lakiernicze, można śmiało się zdecydować na zakup tego pojazdu. Oczywiście jak najbardziej sugeruję tutaj negocjacje ceny, decyzję pozostawiam przyszłemu kupującemu, ponieważ auto było uszkodzone, więc jego wartość rynkowa jest niższa. Co do pozostałych rzeczy, no nie mam tutaj zastrzeżeń. No, trzeba też jeszcze sobie zrobić oczywiście serwis. Tak jak wspomniałem, wyeliminować te usterki, które wyszły nam po podłączeniu komputera diagnostycznego, czyli też przeglądnąć i wymienić najlepiej komplet świec żarowych z tymi klapami, zobaczyć. No niektórzy usuwają, niektórzy wymieniają, no tutaj już każdy robi po swojemu, jak uważa. Zobaczymy, czy się klient zdecyduje, czy nie na zakup tego pojazdu. No tutaj też troszeczkę tak słabo, że no nie miałem nawet z kim porozmawiać, za wiele informacji też nie dostałem na temat tego auta, ponieważ no sprzedającego nie było, była to osoba, która tylko udostępniała pojazd i nie znała w ogóle historii ani tutaj za bardzo z Polski, ani z zagranicy. Podsumowując, co o tym sądzicie? Jakie jest wasze zdanie? Mieliście takie kiedyś sytuacje, jadąc, oglądając sobie samochód, że ktoś od was żądał pieniędzy na wykup ubezpieczenia na przykład, żeby wykonać jazdę, albo nie wyrażał zgody? Wypowiedzcie się bardzo proszę w komentarzach, czy takie sytuacje was też spotykają, czy nie. Czy raczej wszystko idzie ładnie i gładko. Mm. Zachęcam również do subskrypcji, do polubienia naszego kanału. I widzimy się na kolejnych oględzinach. Trzymajcie się, pozdrawiam was, na razie, cześć.